Z tej strony Nana i witam Was serdecznie na moim kanale A S M R czy A S M R, w zależności jak to wymawiam. Chciałam trochę opowiedzieć o sobie, a że to nie jest aż tak ciekawe, to uważam, że krótki filmik tylko wyjaśniający, czemu robię A S M R, kim w ogóle jestem i co ja tu robię, będzie idealny. Tak, jak już wiecie lub nie wiecie, jestem Nana. A S M R oglądam od jakichś trzech lat, więc już troszeczkę kawał czasu. Robiłam live na TikToku związane z A S M R i dużo osób pytało, czy mam kanał na YouTubie, więc oto i on powstał. Zmagam się z bezsennością, więc też tutaj troszeczkę mi to pomogło, prawda? Dlatego też chcę Wam ulżyć w tych ciężkich czasach z brakiem snu. Robię różne A S M R, czy to czytam lektury, roleplaye, po prostu jako tło również są one same. Więc jeżeli macie jakiś pomysł na A S M R, które byście chcieli zobaczyć, a nie każdy je robi, to dajcie znać mi w komentarzu. Poczytamy, zrobimy. Dobra, to chyba było na tyle. Krótki filmik wyjaśniający. Jej! Także mam nadzieję, że Wam się podoba ten kanał i zostaniecie na dłużej i będę Wam mogła dłużej pomagać w zasypianiu i relaksie. Dzięki wielkie i pa!